Among Us, czyli chyba najbardziej wybita gra pandemią, która stworzyła swoje własne królestwo brainrotu. Gra, która umiera i ożywa co jakiś czas dzięki takim twórcom jak Mandzio, X N czy Testri.
Pokazywałem sztuczkę?
I tą grę właśnie dzisiaj postaram się splatynować. Zapytacie pewnie po co?
Komu to potrzebne?
Komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
No dzisiaj to już życie wszystko. Epickie winy. Turbo porażki. No, to, to, że my tego nie wygraliśmy na taski, to jest hit. Nie? I zakwestionowanie swojej własnej egzystencji poprzez chęć autodestrukcji.
Big Smoke, it's me, Carl, chill, chill.
A drugi powód tego filmu to dla tytułu.
Perfection.
Co do samych osiągnięć, to mamy kilka prostych, jak wygrać grę jako crewmate i przetrwać, czy zrobić wszystkie swoje taski. Ale mamy też i piekielną kategorię, jak zrobienie pięciuset tasków, czy sto pięćdziesiąt killi jako impostor.
So hard!
Ale mamy jeszcze level impossible, czyli zrób przesunięcie karty za pierwszym razem.
Impossible.
Nie będę przedłużał, zaczynajmy.
Okay, let's go.
Ja sam postanowiłem rozpocząć od normalnych gierek w Amongu, aby trochę się rozgrzać i przy okazji pozbierać podstawowe trofki, a w drugiej części rozpoczniemy dopaminkowy szał full grindu pod osiągnięcia. Tak więc zebrałem ekipę pomocników z Discorda i rozpoczęliśmy pierwszą rozgrywkę. Oj, gdzie zaczęło się.
Zaczęło się!
Początek pierwszej gierki zapowiadał się spokojnie. Sprawdziłem, kto poszedł w prawą stronę mapy, a następnie szybko przeszedłem w stronę kamer, co uważałem za dobry pomysł.
hey, That's pretty good.
No i patrzcie sami.
It's rewind time.
Oh my god.
Tak więc poleciałem prosto do przycisku, gdzie no nie będę.
Udawał bohatera, po prostu zesrałem się w gacie.
I absolutnie nie wiedziałem, kto konkretnie zabił, więc grałem na zwłokę. Coś, coś widziałem na kamerach.
No, no, no.
Ja kogoś.
No i teraz pytanie, czy ktoś chce się przyznać do swojej zbrodni? Może tak, wiecie, pokojowo, nie? No i tutaj czas na playa dekady, gdyż przez mój astygmatyzm prawej siatkówki lewego jądra znikąd oskarżyłem biednego pomarańczowego. Panowie, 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 dobra, to może ja, nie? Niech Kleszcz powie, co robił w tej rundzie.
Robiłem tamto w tym statku, takiego pokręcania klucza. Poszedłem, yy...
Ale dobra, panowie, zostało czternaście sekund. Kleszcz to jest sto procent confirm. Tak jest, tragiczna w skutkach decyzja, z której karma wróciła do mnie szybciej niż myślałem. Sami crewmateci podejrzewali jeszcze impostorów.
Ogólnie pytanie do dwóch osób. Ken Boy i do... A, chleb nie żyje, dobra.
Co za przypadek.
Ale przez brak koordynacji w taskach i wrobienie Niemca przez impostora, czyli klasyk.
Stoimy w trzech na kamerach i nagle on, Niemiec robi takiego, wiecie, slajda i go zabija, no.
Co?
Jezu, no i Paweł,
To tak zwana prosta rundka.
Kończymy tą grę z porażką.
Kim jesteś? Jesteś zerem.
Czas na grę drugą, która również miała mocny przebieg. Pierwsze co zrobiłem, to małe rozejrzenie się za czymś podejrzanym. I następnie ponownie ląduję na kamerach, gdzie znów zapamiętajcie jeden z ekranów. Zaraz po tym udałem się na robienie kolejnych tasków, gdzie przekonałem się, jak tragiczne niektóre są na padzie.
O matko, jaka to jest tragedia. Nie. No tak będzie najszybciej. No, no w dół! To jest buget, tego się nie da zrobić.
A, jeszcze w tej grze miałem pieska. Co ciekawe, pierwszym zgłaszającym ciało jest Niemiec. Ono samo leży obok lawa pula. Hmm, gdzieś to już widziałem. Tak więc udaje mi się zasiać ziarno niepewności w stronę germańskiego kosmonauty.
Dobra, dobra, ja mogę jedno powiedzieć, że jak ja na kamerach byłem, to ja właśnie widziałem, jak Niemiec szedł w stronę właśnie tej lawy, ale on tam był już trochę wcześniej, mi się wydaje.
A podczas kolejnej rundy zdobywamy pierwsze trofeum za zrobienie dziesięciu tasków.
Stażysta, nice, mamy pierwsze trofeum.
Tutaj ginie K N Boy, który często chodził z chlebem i zobaczcie, jak się z tego wybronił.
A ty, chleb, nie miałeś jakichś zapędów, żeby ukatrupić swojego przyjaciela?
To nie jest mój przyjaciel.
Niestety bez żadnych innych dowodów skipujemy to głosowanie. Kolejna runda i w tej akurat nic nie widziałem, ale ponownie na głosowaniu słyszymy oskarżenia w stronę Niemca.
Znalazłem ciało tam na górze właśnie tego laboratorium. Widziałem z za ściany nick Niemca i to dosłownie na wencie.
Lecz w kolejnej rundzie czas już na ostateczny outplay. Po skończonych już wszystkich taskach zasiadam za kamerami, gdzie widzę jedną ciekawą rzecz. I tutaj cała ta intryga szykowana od pierwszych rund będzie miała swoją kulminację.
To Slati, to daj mi teraz powiedzieć, bo ja patrzyłem na kamerę w ofisie i Niemiec, co mi powiesz o tym, że właśnie widziałem, jak na komsach zabiłeś naszego przyjaciela. To ja powiedziałem na komsach, tak? A mi chodziło o Vitalsy, Vitalsach. I self-reportował.
Albo nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Niemiec, masz jakąś linię obrony?
No.
Nie mam.
Tyle, że po tej epickiej fabule w kolejnej rundzie po prostu dostaję backstaba od tyłu. No, ale na szczęście jeden pozostawiony impostor nie był w stanie wygrać sam i crewmateci wygrali taskami. Przy czym ja sam dostaję trofeum za wygranie gry, gdzie głosowałem tylko na impostorów.
Klasa, klasa, jest też Sherlock.
Oj, i teraz trzecia gra, na której popełniłem ten tyci, tyci błąd.
I'm gonna break my monitor, I swear!
W mojej opinii ta mapa jest niegrywalna i prawda jest taka, że całą grę nie widziałem nic, przy czym dziewięćdziesiąt procent czasu zajęły mi powalone taski, także skip. Jedyne co, to na koniec tej rozgrywki dostałem dwa trofea za zrobienie tasków i przeżycie. No i czas na ostatnią grę, no która na pewno była wyjątkowa. Przez pierwszą połowę gry ponownie tak naprawdę nic nie widziałem i jedyne co, to opierałem się na oskarżeniach innych.
Widziałem, jak Jolteon wyskakiwał z wenta w laboratorium, tam gdzie są te drzwi takie otwierane.
Czyli to inżynier, tak?
Przy okazji udało mi się zrobić powalone trofeum z kartą, gdyż na konsoli okazało się ono być banalne.
Niewykonalne! Let's go! Najcięższe trofeum w grze!
Za to wszystko zmieniło się podczas tej rundy.
Hello there.
Tyle, że tutaj zaczynają się schody.
A dobra, bo on na czacie pisze.
Tutaj Kenboy, widzący zbrodnię na własne oczy, przez mamę w pokoju musi walczyć jako cichy świadek. Niestety w tym głosowaniu nie udaje mu się przekonać ludzi, tak jak i w kolejnym, które sam zrobił.
Nie wiem, kogo to robić.
Ja skipuję.
Na szczęście w kolejnej rundzie crewmateci postanawiają zebrać fakty i podjąć odpowiedni wybór, przez co moja śmierć zostaje odkupiona.
Mają ra- dwa razy szybkiego speeda.
To nie ja.
Ja wołtuję impostorkę.
Ja skipuję.
Dawajcie impostorka.
Tutaj impostorka złapała jeszcze Rage'a.
Nie wspieramy takiego słownictwa.
Z jednym impostorem i małą ilością tasków do końca zwyciężamy. No i tym samym przechodzimy do sekcji trofkowej, gdzie poziom dopaminki może wzrastać skokowo, także uwaga. Pierwsze co, to udało mi się upolować wreszcie impostora. I dzięki temu mogę stać się dobrym zdrajcą, gdyż moją pierwszą misją będzie naprawić swój własny sabotaż.
Dobra, to... O jest, załogarzysta!
Kolejne trofeum wpada sekundy później, po moim pierwszym killu. Następnie czas na trzy egzekucje przed pierwszym meetingiem, co szybko robię i również trofkuję. Wciskam jeszcze pięć killi, za co mamy kolejne, a po zakończeniu rozgrywki zdobywamy sabotażystę, bez wentylacji i unearthed. Za wygranie przez sabotaż, nieużycie wenta przez całą grę jako impostor oraz za trzy winy na polusie, których nie chce mi się pokazywać. Wcale nie tak, że mi się nie nagrało.
Kurwa, martwy mem. Tak martwy, że sam chciałbym nim być.
Czas na kolejną grę, gdzie wracamy na klasycznego Skelda. Tutaj czas na trofeum, które zaboli każdego tak samo, bo śmierć podczas skanu, a potem jego syzyfowe powtarzanie, to katorga, ale da nam to trofeum. Czas na turbo family friendly rzecz, czyli masowa egzekucja widzów. Taki normalny dzień na kanale Trima. I tutaj dostaniemy za to trofeum. Przy okazji, kiedy dostawałem crewmate'a, udało mi się zrobić sto tasków.
No bo wiadomo, nie mówię do tych... O, menadżer, tysiąc tasków! Boże, sto! <laughs> Jezus, mam sto tasków.
I czas na kolejne impostorskie trofki, jak kill po ciemku oraz wygranie impostorów poprzez głosowanie. Kocham demokrację.
Orator! Czemu to się nazywa orator? Co to znaczy w ogóle? Tak jest.
No i teraz czas na mapowe trofki, gdzie na każdej z nich musimy zrobić trzy winy, a przy okazji ocenimy je sobie. Polusa zdobyliśmy wcześniej i jest on.
It was perfect. Perfect.
Skeldzik to już klasyczny klasyk. Mira to mapa dla nerdzików, co lubią czytać logi.
Nerd.
No i Airship, czyli mapa masochistów i uciekinierów z Arkham Asylum. Ostatnie impostorskie osiągnięcie to zwycięstwo w dwóch impostorów, bez śmierci żadnego z nich.
I jest! Niczego nie podejrzewają. Po godzinie. <laughs>
No i tutaj czas na autostradę, ale nie chodzi tutaj o prędkość, a długość grindu, gdyż trofea, które nam zostały, to zrobienie pięćdziesięciu i stu pięćdziesięciu killi oraz wykonanie pięciuset tasków.
Oh my god.
Tak więc taktyka była prosta. Ładujemy się do gry, mam crewmate'a. <laughs> No to szybko wykonywane jest na mnie skręcenie kiszek. Jako duszek lecę robić taski. Druga sytuacja to wylosowanie impotenta. W takiej sytuacji crewmateci ustawiają się ładnie w kolejce, wiadomo po co. Przy czym inni impostorzy wychodzą, abym zrobił więcej killi. Tak więc taktyka by działała, gdyby nie pierwszego dnia przez bite pięćdziesiąt minut nie dostałem ani razu impostora. Nie powiem, moja psychika była lekko zachwiana.
Ja też mam crewmate'a, także no kurde, a już od czterdziestu minut impostora nie miałem pokonać.
Zrobiłem wtedy tyle tasków, że teraz mam chyba sprawniejsze dłonie od dziecka w chińskiej fabryce. Na szczęście drugi dzień był totalną odwrotnością, bo w dwie minuty dobiłem do pięćdziesięciu killi.
Każde... O, płatny zabójca, pięćdziesiąt killi, no.
A szło to tak sprawnie, iż nawet sto pięćdziesiąt killi wpadło mi przed taskami.
No dawaj, Amistar, jakieś ostatnie słowo? J D. Dobrze. I tym samym Wiktory i Zmora.
No i tutaj ostateczna przeszkoda, czyli taski, które jak się dowiedziałem, mogły być zbugowane. Także pomodliłem się o opatrzność i po pewnym czasie udało mi się zrobić to.
Jest, jest! O, wielki człowiek, witam, to ja.
Tym samym dziękuję za udział w tym lekko innym odcinku, ale nie powiem, bardzo chciałem zrobić ten podejrzany tytuł na kanał. No to co, klasycznie like, za którego dostaniesz sto platyn w tym roku, sub, za którego znajdziesz sto złotych na chodniku i komentarz wend, w którym znajdziesz mnie dzisiaj w twoim domu. W sensie serce, które znajdziesz przy swoim komentarzu. Teraz jeszcze zapraszam na pozdro od pomagających mi widzów i do następnego.
Pozdrawiam mojego raka serca. Pozdrawiam Dolny Śląsk.
Chciałbym pozdrowić kolegów z klasy i wszystkich tutaj zgromadzonych i Filipa i Oskara.
Pozdrawiam mojego kolegę Kornela.
Pozdrawiam G-Mastera.
Pozdro dla wszystkich kolegów z klasy.
Pozdro dla Mastera i Dreama i Chleba.
Nie, pozdrawiam Disa.
Pozdrawiam ziomka obok.
Pozdrawiam mojego ziomka Bobika i K N-a.
Pozdrawiam moją klasę i wszystkie sygielki obserwujące Trima.
Pozdrawiam rodziców.
I have all the characteristics of a human being.